To nie jest afera, bo ta afera dotyczy tak naprawdę, to są zagrążone oszczędności wielu tysięcy ludzi i ta afera kosztuje już państwo ponad 3 miliardy złotych, bo tyle trzeba było zwrócić za te skoki, które upadły. Więc to jest bardzo poważna afera, która dotyczy bezpieczeństwa finansowego ludzi, którzy powierzyli swoje pieniądze, czasami oszczędności całego życia, z przekonaniem, że one są bezpieczne. I nagle okazuje się, że to wszystko pada i państwo musi te straty rekompensować. I całe szczęście, że wbrew opozycji kilka lat temu przeprowadzono ustawę nadzorującą skoki, bo dzięki temu można tym ludziom pomóc.
Tak, ale chodzi mi właściwie o taki aspekt tego zagadnienia zupełnie czysto polityczny. Myśli pani, że to pogrąży kandydaturę Andrzeja Dudy? Czy też, że PiS się uda wypuścić balonik w niebo i zapomnieć o senatorze Biereckim?
Znaczy na pewno musi pan Duda odnieść się do tego, bo jednak miał wpływ na procedowanie nad ustawą, na zatrzymywanie ustawy o nadzorze nad skokami i musi się z tego wytłumaczyć, ale to także pokazuje, że pan Duda w wielu sprawach nie bardzo potrafi zabrać głos, bo ma problemy z mówieniem o in vitro, ma problemy ze skokami i to pokazuje to, o czym ja mówiłam, że nie do końca jest samodzielnym politykiem, że jednak to zaplecze partyjne i prezes, który ostatnio się pojawił, to prezes zabiera głos w najważniejszych sprawach, pokazuje, że tak naprawdę w Prawie i Sprawiedliwości ciągle prezes najważniejszy.
Nie drażni pani dobry wynik Andrzeja Dudy? Tak, jak to powiem, po ludzku?
To jest... Nie, bo to jest wynik tak naprawdę Prawa i Sprawiedliwości, także to nie jest dla nas zaskoczenie.